S Q D Alliance. Wiele usług, jeden partner.
Ja może zacznę, zacznę przede wszystkim od tego, co w zasadzie jest naszym celem. To jest takie może pytanie retoryczne, ale no celem naszego, naszej pracy jest oczywiście to, żeby każdy z tej pracy wrócił bezpiecznie do domu, niezależnie od okoliczności. I bez znaczenia, jaka praca jest wykonywana, czy są to spawacze, czy, czy są osoby, które pracują przy montażu rusztowań, czy wykonują różne prace w zbiornikach e, lub innych miejscach, to naszym, naszym celem zawsze jest zorganizowanie tak tej pracy, aby każdy wrócił cały do domu.
Ja może za.
Więc jak wygląda w większości taka świadomość w zakresie organizacji, asekuracji pracy na wysokości? Oczywiście, tak jak jeszcze raz podkreślę, chodzi tutaj o takie klasyczne, stereotypowe myślenie. Więc to, co wszyscy wiemy, jest oczywiste, że każdy pracownik, który gdzieś wchodzi na jakąś wysokość powyżej tych kilku metrów, tak, powyżej w zasadzie dwóch metrów, powinien się zabezpieczać. Czasami, czasami warto zabezpieczyć tego pracownika nawet i na bardzo niskich wysokościach, nawet takich do metra, ale, ale o tym może później. I jak to troszeczkę wygląda tak w praktyce, więc
Ja może za. Ja może za.
wiecie Państwo, że no tak, musimy tych pracowników jakoś zabezpieczyć, więc postanawiamy zaopatrzyć ich w podstawowe środki ochrony przed upadkiem z wysokości, środki ochrony indywidualnej oczywiście. I przekazujemy ten sprzęt pracownikom. I mm, kiedyś bardzo często było tak, że mm, Państwo po prostu gdzieś kupowali ten sprzęt, e, jechali gdzieś do sklepu B H P albo zam-, e, mieliście konsultację z jakimś przedstawicielem handlowym, e, kupowaliście tak jak wyszukaliście sobie w rozporządzeniu zapisy, że muszą być szelki, linka z amortyzatorem, kask i przekazywa-, były te środki przekazywane pracownikom. I teoretycznie wydawało się, że ten temat jest za-, załatwiony. Co otrzymujemy w zamian? Z czego jesteśmy tak naprawdę dumni, zadowoleni jako osoby, które to przygotowały? Spełnienie wewnętrznych wymagań, tak? Standardów, które gdzieś zostały nam narzucone. Mamy poczucie spełnionego obowiązku, ponieważ zrobiliśmy, co mogliśmy, czyli dołożyliśmy należytej staranności i mamy teoretycznie wyposażonych i przeszkolonych pracowników. <clears throat> Na poziomie takim, powiedzmy, bardziej zaawansowanym, proszę sobie wyobrazić, że byłem niedawno w jednym z zakładów, gdzie pracownicy, zwykli pracownicy zostali przeszkoleni w pewnych technikach dostępu linowego na pewnym systemie, który został dla nich dedykowany. I to nie są jacyś jacyś specjaliści alpinistyczni, e, którzy robią to od wielu lat. Nie, po prostu pracownicy, którzy wykonywali swoje codzienne zadania, zostali przeszkoleni do pewnych zadań. E, Czy ci pracownicy będą w stanie właśnie gdzieś dostawać się w jakieś takie miejsca, tu mamy akurat z offshore'u zdjęcie, ale bardzo często będzie tak, że ten pracownik będzie wejdzie po prostu na dach i dla niego jeszcze to będzie duże wydarzenie, że on w ogóle może wejść na dach. Czy będzie gdzieś musiał się wspinać po, po różnych masztach, czy będzie w stanie przeprowadzić ewakuację na każdym etapie, czyli opuszczając pracownika, potem przystąpić do jakiejś dalszej ewakuacji. No i efektem końcowym e, tych wszystkich działań, e, które wcale nie muszą trwać dzień, dwa czy tydzień, mogą trwać o wiele, wiele dłużej. E, Wszystko zależy oczywiście od środków i możliwości e, czasowych, finansowych. E, Przygotowujemy podstawowe dokumenty, czyli mamy tę instrukcję bezpieczeństwa pracy, mamy tą ocenę ryzyko, ryzyka e, i dołączony plan ratowniczy.
Ja może za...
I dalszym etapem, jeżeli mamy już tą dokumentację, mamy opracowany jakiś plan, jest kwestia szkolenia, czyli realnego, prawdziwego szkolenia. I teraz ważny punkt, ponieważ szkolenia V R, które się ostatnio pojawiły, również z, z aplikacjami do pracy na wysokości. Osobiście uważam, że wszystkie szkolenia typu V R czy online przez internet są świetnym pomocnikiem, ale w żaden sposób nie załatwiają realizmu prowadzenia tych szkoleń i nie przygotowują pracowników do tego, żeby faktycznie zapoznali się z zagrożeniami. Podejrzewam, że tylko bardzo mały procent osób, które przejdą szkolenie V R, będzie w stanie wykonać realnie, bez zagrożeń, bez zastanawiania się, bez stresu wejścia na różne obiekty, a już nie mówiąc o ratownictwie. Mówiąc jeszcze o, o szkoleniu, mówiłem tu również o miejscach i proszę zobaczyć, to są realne, proszę Państwa, zdjęcia gdzieś z miejsc i po lewej stronie e, e, pozwoliliśmy pracownikom rozstawić tutaj trójnóg e, i pytanie jest właśnie, czy to faktycznie będzie działać, bo potem się okazuje bardzo często, że w trakcie ćwiczeń nie zawsze wszystko działa idealnie i tak jak e, powinno. Czyli mówimy coś e, o czymś, co już istnieje od wielu, wielu lat i być może czasami warto było pomyśleć o e, wykorzystaniu czegoś, co już zostało zrobione, czyli nie ma sensu wyważać otwartych drzwi. Proszę Państwa, nadzór ratowniczy w pracy na wysokości od wielu, wielu lat jest stosowany na różnych obiektach, właśnie na przykład morskich, czy różnego typu budowach, gdzie zwyczajnie specjaliści, którzy mają określone kwalifikacje, są do tego przygotowani, mają pewne doświadczenie, zostali zweryfikowani przede wszystkim przez niezależnych egzaminatorów, wykonali szereg działań ratunkowych.
Ja może za...
Są odpowiedzialni za bezpieczeństwo naszych pracowników. I to nie chodzi tylko o, o takie sytuacje, że ci, oni sobie siedzą na, na krzesłach i, i tylko czekają, jak ktoś spadnie. Nie, proszę Państwa. Nie dość, że oni opracowują pewną dokumentację, to również sprawdzają wszystkie punkty kotwiczące. Mało tego, upewniają się, że ci pracownicy zanim zaczną pracować, to w momencie, gdy dojdzie do jakiegoś zdarzenia wypadkowego, to zwyczajnie nic nikomu się nie stanie. Nawet jeżeli dojdzie do jakiegoś zdarzenia na zasadzie poślizgnięcia się, wypadnięcia za krawędź. A jeżeli są sytuacje na przykład rozkładanie czy składanie rusztowań, gdzieś pracownik poślizgnął się, zawisnął w swoim urządzeniu samohamownym, to ci ratownicy są przygotowani do niezwłocznego reagowania na, na takie zdarzenia i sprowadzenie pracownika. Z reguły jest to pięć do dziesięciu minut, gdzie pracownik jest już na ziemi, gdzie to pogotowie ma czas przyjechać, dojechać. Tak to wygląda. I często ci specjaliści są po prostu takimi freelancerami, działają w zasadzie kontraktów i są po prostu zatrudniani. Często są to zespoły dwuosobowe, gdzie cały czas przebywają w miejscu, w miejscu pracy.
S Q D Alliance. Wiele usług, jeden partner.
Zdrowie i bezpieczeństwo w Twojej firmie. Sprawdź, w czym możemy Ci pomóc. Ochrona środowiska, bezpieczeństwo pracy, zdrowie w organizacji, Systemy zarządzania, E S G, kompetencje miękkie. Poznaj naszą ofertę szkoleń w obszarze Safe and Healthy. Bezpieczeństwo pracy. Kultura bezpieczeństwa. Ergonomia. Zdrowie psychiczne. Zdrowie fizyczne. Systemy zarządzania. Ochrona środowiska. Wdrażamy nowe technologie w szkolenia. Aplikacje V R, platforma szkoleniowa, e-learning.